Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj pochylimy się nad ziemniakiem. Będziemy robić bardzo fajną przekąskę, jaką są kuleczki ziemniaczane z niespodzianką w środku. Więc co, zaczynamy. Jesteśmy już przy blacie. Mamy wszystkie potrzebne składniki, mianowicie ziemniaki, bułkę tartą, mąkę pszenną, mąkę ziemniaczaną, ser, w tym wypadku jest to cheddar, może też być innego rodzaju ser, dobrze wypada parmezan. Przyprawy, jest to papryka ostra, zioła prowansalskie, sól, pieprz, jedno jajko. Jeżeli mowa o ziemniakach, kartoflach, pyrach, zwał jak zwał, no to w tym momencie, co jest ważne, żeby to były ziemniaki mączne, czyli nie takie sałatkowe. Chyba w kategoriach to jest grupa C i grupa C B, B C. Mogą to być oczywiście ziemniaki po obiedzie, które zostały ugotowane, niezjedzone, w temperaturze pokojowej. Jajko też fajnie, żeby było w temperaturze pokojowej. Ziemniaki mielimy na maszynce do mielenia mięsa. Jeżeli ja nie mam takiej maszynki, to ja używam sobie praski do ziemniaków. Też bardzo fajnie się sprawdza. No to co, zaczynamy. Wystarczy prosto wrzucić wszystkie składniki razem. Oczywiście nie wrzucamy bułki tartej, bo to będzie do obtoczenia kuleczek. Jajko. No i zestaw przypraw. No i teraz znowu trzeba się ubrudzić, całą masę sobie wymieszamy. Masa już jest zrobiona, spróbujemy uformować kuleczki. Kuleczka moim zdaniem to takie, ja przynajmniej lubię takie trzy centymetrówki. Jeżeli uda nam się to ładnie to kawałek serka wcisnąć. No i ląduje do bułki tartej. Obtaczamy i na talerzyk. No i tak trzeba trochę tego ukręcić. Co jest fajne, warto mieć suche ręce, no bo w tym momencie dużo łatwiej ta masa od nich odchodzi. Dobra. Oczywiście robimy to wszystko na oko. Nie ma co się tutaj Oczywiście nie musicie ograniczać się do mozzarelli. Możecie kawałek ostrej papryki, boczek jakiś smażony. Tak naprawdę na co wam przyjdzie tutaj ochota. Tak jak widać, z pół kilograma ziemniaków, oczywiście trochę sera i tego, wyszło mi dwadzieścia trzy kuleczki. Oczywiście gdyby wszystkie były mniejsze, takie jak ta, to by wyszło ich oczywiście troszkę więcej. Teraz tak, jeżeli o przygotowanie tych kuleczek do jedzenia. Są dwie opcje. Pierwszą opcją to jest piekarnik. Nigdy się nie odważyłem, żeby to zrobić w piekarniku. Drugą opcją oczywiście jest rozgrzany olej i w miarę głęboka patelnia bądź garnek. Tak jak mówiłem, ja wybieram drugą opcję, więc widzimy się za chwilę przy patelni. Olej już mamy rozgrzany. Warto wybrać oczywiście olej o wysokiej temperaturze dymienia, czyli przeważnie zwykły słonecznikowy, rzepakowy. I zaczynamy sobie wrzucać. Pięknie to sobie się zarumieni. Oczywiście warto mieć jakąś szpatułkę z oczkami, żeby to wyciągnąć. No i oczywiście okłamałem Was, bo jesteśmy przy garku, a nie przy patelni. Otóż patelnia okazała się za duża i zbyt dużo oleju by trzeba było na nią wrzucić. Oszczędność, oszczędność. Dobra. Chwilę już są, więc zobaczymy. Już widzę, że mam za wysoką temperaturę na płycie indukcyjnej, gdyż zaczynają przypalać się od spodu, a nie równomiernie. Tutaj trzeba. Zapach oczywiście jak frytki. Idealnie. No i nie ma co długo czekać, trzeba wrzucić drugą partię. Dobra, to już sobie to posmażę i widzimy się na testowaniu. Kuleczki mamy już zrobione. Wyszły bardzo fajnie. Oczywiście najwięcej czasu zajęło mi formowanie e, samych kuleczek z ciasta, e, ponieważ kilka razy musiałem umyć ręce, żeby to ciasto nie przylegało e, mi tak mocno e, do rąk. E, te kuleczki idealnie nadają się jako e, przekąska z różnymi dipami, oczywiście ketchup, majonez, e, różne sosy czosnkowe e, bardzo fajnie je dopełniają. E, można też je podać jako krokieciki do e, dania głównego. Jeżeli ktoś by wolał coś mniej ziemniaczanego, zapraszam do obejrzenia przekąski, jaką jest kalafior. Także fajna sprawa. No i widzimy się następnym razem.